Jest taka polska legenda, w której pewnej lutowej nocy Maryja przechadzała się koło jakiejś wsi. Napotkała tam miejscowych chłopów, którzy tropili wilka. Chcieli go zabić, bo zjadał zwierzęta z ich zagród. Chłopi zapytali Maryję, czy nie widziała tego wilka. Ona odpowiedziała, że nie, ale powiedziała też chłopom, żeby lepiej zaczęli szukać wilków, które są w ich sercach, i odesłała ich do domu. Okazało się, że Maryja spotkała tego wilka i ukryła go przed chłopami pod swoim płaszczem. Wilk z wdzięczności za ocalenie od tej pory towarzyszył Maryi co rok w jej lutowych wędrówkach. 2 lutego mija 40 dni od Bożego Narodzenia. Ten dzień ma kilka znaczeń, między innymi jest to święto Ofiarowania Pańskiego, ale o tym chciałem powiedzieć za chwilę. Najpierw chcę powiedzieć o innej nazwie tego dnia, czyli święcie Matki Bożej Gromnicznej. 2 lutego w kościołach błogosławi się specjalne świece, które nazywa się gromnicami. Później te świece zabiera się do domu i służą do różnych celów. Między innymi zapala się je, kiedy w domu ktoś umiera. Dawniej bardzo często zapalano je i stawiano na parapecie w trakcie burzy, bo wierzono, że taka świeca będzie chroniła przed piorunami. Stąd też zresztą nazwa gromnica od gromu. Wierzono też, że ta zapalona świeca może chronić gospodarstwo przed wilkami. Stąd wiele różnych legend o tym, jak Maryja z taką świecą, z gromnicą, broni ludzi przed wilkami. O tych wierzeniach w to, że zapalona świeca, która była pobłogosławiona 2 lutego, może bronić przed piorunami albo przed wilkami, powiem jeszcze na końcu filmiku. Najbardziej właściwa nazwa dla 2 lutego to Święto Ofiarowania Pańskiego. Odnosi się to do żydowskiego zwyczaju pochodzącego jeszcze ze Starego Testamentu, który polegał na tym, że wszystko pierworodne płci męskiej trzeba było ofiarować Panu Bogu. I w ten sposób symbolicznie ofiarowywano czy przedstawiano Bogu każdego pierworodnego syna. W Ewangelii według świętego Łukasza jest opis tego, jak Maryja z Józefem przyszli do świątyni, żeby właśnie w taki sposób ofiarować Jezusa Bogu. Ten zwyczaj pierwotnie odnosił się do tego, że Pan Bóg, kiedy Izraelici wychodzili z niewoli egipskiej, ocalił ich pierworodnych synów. Więc ten zwyczaj miał im przede wszystkim przypominać to, że byli kiedyś w niewoli, ale zostali z niej przez Pana Boga wybawieni. Po drugie, było to też przypomnienie tego, że mogą, czy powinni wręcz, ofiarowywać Panu Bogu to, co mają najcenniejszego. Ale warto zauważyć, że przecież Pan Bóg tych synów nie odbierał Izraelitom. Oni byli przedstawiani Mu symbolicznie. To znaczy symbolicznie, ale prawdziwie. To znaczy, że kiedy ofiarowujemy coś Panu Bogu, coś, co jest dla nas cenne, to Pan Bóg nie chce tego sobie przywłaszczyć, nie chce tego zabrać albo zniszczyć wręcz, ale oddaje to, tylko że przemienione, bo uświęcone.
Trzecie znaczenie 2 lutego to Światowy Dzień Osób Konsekrowanych. Ten dzień ustanowił święty Jan Paweł II i odnosi się m.in. do sióstr zakonnych, zakonników, wdów albo dziewic konsekrowanych. Konsekrowany w tym kontekście oznacza poświęcony Bogu. Często w języku potocznym używa się takiego sformułowania, że ktoś się czemuś całkowicie poświęca. Na przykład on całkowicie poświęcił się treningom koszykówki. Albo poświęciła swoje życie na walkę o sprawiedliwość. Poświęcenie to całkowite oddanie się czemuś, zaangażowanie w coś. I konsekracja to ofiarowanie czy poświęcenie swojego życia dla Pana Boga. Osoby konsekrowane, czyli na przykład siostry zakonne albo zakonnicy, przypominają, że Bóg istnieje i że jest kimś bardzo ważnym. Tak ważnym, że niektórzy poświęcają, czyli angażują całe swoje życie dla Niego. Na zakończenie, tak jak zapowiedziałem, przypomnę jeszcze zwyczaje związane z gromnicami. Wierzy się, że te zapalone świece mogą bronić przed wilkami albo przed piorunami. Ale można by pomyśleć, że to tylko jakieś zabobony, bo przecież radzimy sobie z wilkami, radzimy sobie z burzami. Kiedyś może ludzie nie potrafili sobie z tym poradzić i dlatego potrzebowali wiary w to, że Pan Bóg ich będzie bronił. Otóż nie jest do końca tak, to nie jest tylko zabobon, ale w tych zwyczajach faktycznie kryje się głęboki sens. One przypominają, że są takie rzeczy, do których zawsze będziemy potrzebowali Pana Boga. Nikt nie potrafi sam siebie zbawić. Potrzebujemy Boga do tego, żeby nas zbawiał i bronił przed złem. Przecież te świece, gromnice, zapala się także w momencie, kiedy ktoś w domu umiera. Czyli w tym momencie, kiedy już sami nie jesteśmy w stanie często nic poradzić. A Pan Bóg jest w stanie, bo On przyjmuje duszę do nieba.